Kręcimy kółeczkiem, jak kurde kółkiem od stara. Witam serdecznie i lecimy z temacikiem. Siema widzowie, dzisiaj trochę smuteczek na rejon wjechał, because ktoś podszywa się pode mnie i wyłudza od was skiny. Także musicie uważać na tego typu osoby, ponieważ tutaj właśnie dostałem od widza mail o nazwie oszustwo. Hejka, około godziny pierwszej dostałem ofertę wymiany z wiadomością: hejka misiu, robię test zaufania nowego odcinka, jesteś chętny? Szybko sprawdziłem konto osoby, która się zmógł, lecz okazało się być prywatne, zadałem również twoje konto Steam i okazało się, że to jakiś oszust. Bardzo bym cię prosił, abyś nagrał o tym odcinek, aby nikt się nie nabrał. Słucham wszystkie screeny w załączniku, tak to wyglądało. Wysłał jakiś ziutek, hejka misiu, robię test zaufania do nowego odcinka, jesteś chętny? Oczywiście ja takich rzeczy nie robię, więc po pierwsze nie wysyłaj żadnych skinów, żadnych testów zaufania nie robię, więc to nie jestem ja. Już wam pokazuję, już pierwsza osoba się nabrała, był tu taki Rafał i wysłał mu już skina niby na potwierdzenie. Siema, ja ci tamto M4 już wysłałem na ten odcinek z zaufaniem, ale jest jeszcze Trademan 8 dni, mam nadzieję, że bez skamu, pozdro. No więc, no niestety tak to wyszło. A tu jest moje konto Steam. Widzowie, obczajcie sobie, ponieważ kurde, no ja mam ID xtony, X, Y, T i poza tym mam 36 level na Steamie. Pabianice, Łódź, Poland, no information given. Mam tutaj takie koksy znajomych. Jestem założycielem Trójcy Królewskiej, mam FIFA, kurde, FC24. Counter Strike'u mam 584 godziny, no nie wiem, co mam jeszcze wam powiedzieć, mam takie świecidełko dookoła profilu i mam bardzo dużo komentarzy, więc kurde, no ogarnijcie, już tu ktoś mi napisał, skamer jakiś ślązok, więc nie wiem, co tam się dzieje, nie obchodzi mnie to zbytnio, ale uważajcie na tych zjebów. Pozdro 600 i zapraszam na film. Kręcimy kółeczkiem, jak kurde kółkiem od stara. Witam serdecznie i lecimy z temacikiem. Kto wygra dwie dyszki? No nie wierzę, ten użytkownik jest po prostu mega szczęściarzem. Biała dusza 743, no i klasa Easy, mega odcinek o 21:37. Coś mi ta godzina mówi, ale nie wiem. Widzowie, kurwa, lecimy z tematem, a dusza wygrał dwie dyszki. Pozdro! Siema widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony. Siema, siema, siema. Witamy was o godzinie 20:50. Zobaczymy, o której pojawi się ten film. Napisz, o której oglądasz ten film i napisz, czy oglądasz do końca filmy, bo mi się wydaje, że trochę nie bardzo. A zróbmy dzisiaj tak, żeby każdy widz obejrzał do końca filmik. Dzisiaj musimy wypróbować nasze skrzynki, kurde, sylwestrowe. W ogóle ja nie wiedziałem, że tu takie fajne prezenty. Xmas Delivery normalnie na CSGO Skinsie. Kliknąłem sobie odbierz prezent i zaraz wam pokażę, co mi wyleciało, bo ja już nie mogę. A tutaj możecie sobie odebrać prezent do 31 grudnia, czyli już macie tylko 2 dni od 24 grudnia. Więc zobaczcie, co jest grane w ogóle. Ja trafiłem USP Print Stream za 341 zł.
Nie wiem, o co tu w ogóle chodzi, kurde, bo ja nawet tu, kurde, ja nie wiem w ogóle, kurde. Szok normalnie, niedowierzanie. Naprawdę szok. Dobra, widzowie, 190 zł, lecimy do kosy. Zaczynamy od naszej skrzynki, która pokaże nam, czy tutaj zrobimy kapustę. Czy kapusta będzie tłusta. Pokaż mi kapustę, po co ci kapusta, po co ci kapusta, po co ci kapusta, po co ci kapusta? Kurwa, po co ci kapusta, ziom? Dobra, elegancko, 0,8 zł i co, i co, i co, i jajo, kurwa, what tego? Dobrze, widzowie, musicie uważać na oszustów, tak jak mieliście na początku filmu, bo ktoś się podszywa pod potężnego Xtonego, więc wiecie, Tony jest potężny! Tony od dzisiaj jest już potężny, bo ktoś się nawet pod niego podszywa i mało tego, Tony ma takie zaufanie wśród swojej widowni, że nawet wysyłacie skiny skamerowi zamiast prawdziwemu Tonowi, który tonie w tym brudzie teraz. Co to ma być? Ktoś się podszywa pod Tonego malinowego. Więc uwaga, uwaga, ja nie chcę żadnych skinów od was. Co to jest Gallery Case? Jak ja se Gallery Case otwieram razy 3? Wyjebane mam jaja na wszystko teraz. Gallery Case wjeżdża na rejon. To będzie szybki odcinek, musimy tutaj naprawdę zrobić bardzo szybki odcinek. Dodajemy Alexa? Nie, będziemy losować boty. Myślicie, że co? Boję się, Adrianek wleciał. Rosso i Boti Samu. Pokaż, kotku, co masz w środku. Rare Speciality. No gnoju, takie rzeczy dawać tutaj ludziom. Ożeż ty, kurwa, w mordę jebany. No tak. A jaki ładny akacz. Czemu on jest taki ładny i taki tani? Że to jest piękne AK-47. No i chuj, przejebane. Przejebana bitwa, ale mam 152 zł jeszcze. Dodajmy, zobaczmy te skrzynki może właśnie tutaj, co tu się dzieje. Mending Case, Mending Case. Dobra, zobaczymy Mending Case i lecimy tak. Ładna aktywność w ogóle pod ostatnim filmem, także widzowie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tutaj CSGO Skins jest, jak widać, bardziej oglądany niż inne tego typu strony. No i co? 11 zł. Jak wam się podoba w ogóle Tony? Jak wam się podoba Tony? Ładny, ładnie, ładnie się ogląda moje filmy do śniadania. Trochę drę mordę, nie? Więc musicie oglądać na słuchawkach, bo ewentualnie dostaniecie mokrą ścierą od matki. A ja pozdrawiam wszystkie mamuśki, bo wiecie, jest coś takiego, że no wiecie, coś takiego, no Tony kocha wszystkie kobiety, więc nie ma co, mamuśki też muszę kochać. Fever Dream AWP, co mi pokażesz tutaj, hehe, 50 zł, no dobra, no ale jakoś te skrzynki lecą, zobaczymy. To zobaczmy sobie te skrzynki tutaj, Fever Dreamy, no jakie to są kurwa skrzynki pojebane, ty.
Za 5 dyszek skrzyneczka. Czemu aż 5 dyszek kosztuje? No taka droga jest. Pojebało was, kurwa. Tak o robimy sobie. Dobra, lecimy na 3 osoby, tryb underdog. Let's go to the moon. Let's go to the moon. Mamy tutaj takie mini sparki. Co my tu możemy? Jakieś karambity, jakieś tego typu rzeczy. Ktoś dołączy do potężnej bitwy z Tonym? Jak myślicie? Myślicie, że to się uda, widzowie? Czy wyjebane jaja? Czy dodajemy boty? Dodajemy boty. Nie ma co czekać, nie ma co czekać, atakujemy. Filmik musi się pojawić dzisiaj. Oj, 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 Tony zaczął słabo i o to właśnie chodzi, bo Tony wygrywa se dolury. Dawaj, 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 pokaż tutaj, trafcie boty, coś fajnego, bo ty samuchę kolegu. Minix Pockets, Minix o tak, o baby, give it to money, give it fucking money to Tony. Tony Montana, sprzedaj wszystko za 391 zł. O kurde belka. Ładnie wyszła ta Elka dzisiaj. Pyk, pyk, pyk. Elka na zdawanie prawa jazdy. Odpierdala mi dzisiaj faza ostra, nie? Faza przechodzi przez kompa, ja nie wiem. Dobra, zobaczymy sobie na 8 case'ów. 8 case'ów, co my tutaj zrobimy. I jak tak dobrze nam idzie, no to tryb underdog. No to panowie, tryb underdog musi wjechać na rejon. 4 skrzyneczki, dodajemy boty. A losowe niech będą. Michael Jackson, Rosso i kurde Alex Gaviria. Escobar, Gaviria, Mecha Mandes. I co my tu mamy? Na początku, no tak równiutko, równiutko. Rosso tutaj trafia, fajne rzecz. O ty chamie jebany. 79 zł, ale jest jeszcze dobrze, jest jeszcze dobrze. Ten Alex się coś trzyma, dawaj go tutaj, podpompuj trochę gościu. Nie! Cyber Security, M4. Co ty mi chamie dajesz tu gościu? Najlepszy mam wynik. Nie podoba mnie się to. To totalnie mnie to nie kręci, gościu. 344 zł. No proszę, dajcie wygrać Tonemu. Niech Tony zrobi kosę fajną. No proszę, dwie skrzyneczki. Teraz trafiacie kurwa mega naganiacza tutaj w tych skrzynkach. Oh my gosh, teraz Tony nic, a wy wszystko. Tony nic, a wy wszystko. Nie, why you do that, man? No nie, Alex Gonzalez wygrał. Alex Gonzalez, no tyle, to by było na tyle, widzu. Ale kodzik xtony powinien sobie tutaj elegancko użyć. Kod xtony, pamiętaj, aktywuj, bonus 10%. No, jest pięknie, 2 zł 10 groszy na start. Nagroda za doładowanie. O, Silver 4, 3. What tego, co to się dzieje w ogóle? Ja pierdziu, muszę trochę pograć na CSGO Skinsie. Dobra, dzięki za oglądanie, widzowie, nie dajcie się nabierać, pozdro 600.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy